Kino gatunkowe w Polsce ma raczej wąski zakres. Wszyscy przecież co walentynki możemy wybrać się na wspaniałe komedie romantyczne ze znajomą obsadą albo przyglądać się polskim wersjom zachodnich hitów. Wywodzący się z Europy gatunek będący mrocznym przedłużeniem gotyku stał się jednak domeną świata Hollywood, nawet jeśli to niemiecki ekspresjonizm przecierał szlaki gatunku w kinie. Chciałoby się zatem zapytać, co poszło nie tak, czemu u nas nie mieliśmy słowiańskich Drakul, potworów Frankensteina czy innych uniwersalowo-hammerowych odpowiedników. Czemu w Polsce nie mamy swoich klasycznych historii o zamaskowanych mordercach, duchach w opuszczonych domach czy found footage na miarę choćby 1/10 Blair Witch? To dość trudny temat, ale dziś postaram się odpowiedzieć na pytanie, czemu Polacy nie robią horrorów. I film powinien skończyć się właśnie w tym momencie, bo właściwie to robią. I to nie tylko kwestia tego roku, ale zwyczajnie śledząc historię naszej kinematografii, trafimy na kilka odważnych wyskoków. Tyle tylko, że nie ma ich za wiele i no, jakość nie jest zadowalająca ni krzty. I za daleko grzebać nie trzeba, bo dobre 50 lat temu, w 1970 zekranizowano opowiadanie Prospera Mérimée Lokis, rękopis profesora Wittenbacha, które opowiadało o pastorze odkrywającym tajemnicę szaleństwa matki hrabiego na Żmudzi. Ojcem możnowładcy miał być okoliczny niedźwiedź zwany Lokisem. Elementy grozy widoczne i kiepskie recenzje również. Zaczęliśmy z rozmachem, ale się nie udało. Zaledwie 2 lata później wypuszczono Diabła, niezbyt dobrze przyjęty przez cenzurę film, w którym tytułowy diabeł, choć może bardziej nieznajomy, wręcza bohaterowi, który dopiero co opuszcza mury więzienia po skazaniu na śmierć brzytwę i obiecuje, że ten za jej pomocą oczyści świat. Nie brak tutaj paranoi, dziwnej muzyki i energii seksualnej. Film ma atmosferę gęstą jak mało co, a deliryczne tańce przeplatają się z morderstwami w otoczce historycznej. To akurat się udało i szczerze polecam. Czas mijał, a reżyserowie zazwyczaj niedoceniani w naszym kraju trafiali za granicę, gdzie horrory realizowali. Borowczyk z doktorem Jekyllem i jego kobietami, Żuławski z Opętaniem. W tym czasie na lokalnych ekranach królowały Zjawy w Wilczycy, adaptacje przedwojennej literatury jak w Widziadle czy Koszmary pokroju Lubię Nietoperza od Grzegorza Warchoła. Jeśli miałbym wskazać coś wartego uwagi, to stawiałbym na Medium z 85. Wówczas w Polsce ponownie rosła moda na okultyzm i odbiciem tego jest ów film. Śledztwo w międzywojennym Sopocie, narkoleptyczni mieszkańcy, amnezja szerząca się na ulicach i rozwiązywanie zagadek w metafizycznym tonie. No idealne dla osób szukających choćby inspiracji do sesji w Zew Cthulhu. Jakby się postarać, to nawet można klątwę Doliny Węży pod ten gatunek podciągnąć, ale to już kombinowanie.
Nie wiem, co poszło nie tak, ale ktoś ewidentnie zainspirował się przesłaniem filmu Troll 2 i z czasem pojawił się horror ekologiczny drzewa, w którym po eksperymentach na roślinach te zaczynają się odwdzięczać, mordując mieszkańców. Oczywiście nie wyszło to ani trochę dobrze. Bliżej naszych czasów pojawiła się Pora Mroku, pierwszy od lat polski horror, przynajmniej tak był promowany. Wstęp praktycznie slasherowy. Grupa znajomych rusza na Śląsk, gdzie wcześniej zaginął brat jednej z bohaterek. Klisze gatunkowe rzucają się w oczy od samego początku. Niezbyt przyjazna społeczność, głośni nastolatkowie, wszechobecny brud, totalnie jazda na popularności torture porn pokroju hosteli. Nie będę jednak spoilerował, bo mimo że wszystkie oceny wskazują na totalną klapę i niepotrzebny film, to ja polecam. Zabawnie jest obserwować, jak przeniesiono stylistykę zagranicznej graficznej grozy na polskie podwórko. Bzdura goni bzdurę, ale czy zawsze tak nie jest? Całkiem nieźle wyszedł Wilkołak opowiadający o dzieciakach wyzwolonych z obozu zagłady. Najdalej w mojej opinii dotarły jednak Córki Dancingu. Coś tak niekonwencjonalnie dziwnego już na etapie zamysłu, że albo mogło upaść z hukiem, albo dać radę jak mało co. Bo co jeśli połączymy horror z musicalem, PRL z mitycznymi syrenami i całkiem dobrze wykonane efekty? Największy problem jest jednak taki, że w Polsce film promowany był, co tu dużo mówić, dziwnie. Porównajmy sobie choćby plakaty. Polski pełen jest neonów, przesyconych kolorów i idealnie wpisuje się w schemat komediowego betonu, którym faszeruje się widzów od lat. Jak było za granicą? Trochę groteski, jest niepokój, brud. Taki film to bym zobaczył. I to przełożyło się na odbiór. Warto zobaczyć inne podejście, które zadziałało. A mało kto o tym wie. I przechodzimy do głośnego ostatnio W lesie dziś nie zaśnie nikt, szumnie nazywanego pierwszym polskim slasherem. To ja tylko tak przypomnę, że Showmax zrealizowało krótkometrażowe Zacisze, ale no. W końcu ktoś z rozsądnym budżetem wziął się za ten podgatunek horroru i szczerze bałem się, ale o to, że znów nie wyjdzie i znów będziemy musieli czekać kilka lat, nim ktoś sięgnie po horror. Ktoś inny niż Wuwunio i jego klątwa jeziora Tukum czy potwór z Doliny Trzech Spawów. Nie dla każdego i bardziej humorystyczne, ale zdecydowanie lepsze niż takie dziwactwa jak Piotrek XIII, o którym kiedyś chyba zrobię osobny materiał. Wracając, z uwagi na trudną sytuację obecnie, nie trafiłem do kina na reprezentanta mojego ulubionego podejścia do straszenia w cudzysłowie. Zamiast tego zasiadłem spokojnie przed Netflixem pełny obaw, ale Udało się. Już od pierwszych minut widać, że pan Bartosz Kowalski to osoba, z którą bym się dogadał. Wpływów klasyki tutaj od groma. Od znajomych słyszałem, że to zrzynka z amerykańskich filmów, więc bałem się, że to trochę jak z amerykańskim Final Exam. Sceny muszą być 1 do 1, róbcie szybko i żeby zarobiło. Ale nie. Na szczęście nie. W lesie dziś nie zaśnie nikt nie trafi do ludzi, którzy chcą się bać, ale to trochę tak, jakbyś chciał czuć strach, oglądając serię Topór. Zdjęcia są bardzo ładne, muzyka świetna, ale to Jimek, więc niczego innego bym się nie spodziewał, a fabuła odpowiednia do gatunku. Wiele scen to omaż do znanych klisz, a nawet zabójstw. Wszystko przybiera więc rodzaj laurki czerpiącej z Piątków 13, Halloween, Drogi bez powrotu, Evil Dead czy Creepshow. Grupka uzależnionych od technologii nastolatków wpisuje się w to, jakie osoby powinny znaleźć się w takiej ekipie. Jest geeky gamer, jest sportowiec, jest ładna dziewczyna. Julia Wieniawa całkiem nieźle poradziła sobie z byciem Final Girl i od początku do końca bawiłem się dobrze. Problem z negatywnym odbiorem jest taki, że polski widz jest wypuszczony i przyzwyczajony do standardów z zagranicy. Samoświadome produkcje pokroju Domów w środku lasu wytyczyły pewien sufit. Osobiście jestem fanem i żałuję tylko, że nie zagrałem w tej produkcji. Także jakby był jakiś sequel, panie Bartku, to proszę dzwonić. Przegląd, powiedzmy, że za nami. Filmów nie brakuje, bo gdzieś tam faktycznie tworzy się takie kino. Nie jest ono mainstreamowe, ale kto wie, może uda się to zmienić. Wymaga to jednak faktycznej pracy nad gatunkiem i walki ze stawianiem na przaśne głupotki masowo produkowane w Polsce. Ostatnio z naszym kinem dzieje się coś dobrego. Sporo całkiem niezłych produkcji wypływa poza kraj i nowe pokolenie reżyserów daje z siebie całkiem sporo, uwalniając kreatywność. Mimo że od lat 70. pojawiają się produkcje klasyfikowane jako horror, to wciąż nijak ma się ich liczba do innych gatunków. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, a standardy bierzemy od tego, co dostępne. Rozjeżdżają nam się po prostu oczekiwania. Możemy ślepo naśladować to, co robią inni, ale przykład córek dancingu daje do zrozumienia, że pewna awangarda działa 100 razy lepiej. Polska posiada wybitnie podatny grunt na produkowanie strasznych historii. Nie mówię tu o setkach nawiedzonych zamków, ale choćby o ludowych wierzeniach, ogromnych lasach bieszczadzkich czy legendach o wampirach, które przybyły górami z Rumunii na Podkarpacie. Wyobraźmy sobie midsomarowy klimat osadzony u nas. Wiele nie trzeba. Dziady są na tyle charakterystycznym świętem, że polskie Halloween mogłoby być wielokrotnie ciekawsze. Laurkę slasherom mamy już z głowy. Czas na świeżość. Potrzebujemy więcej osób potrafiących przemieszać znajome nam klimaty z tym, co stało się standardem. Obawy przed większymi budżetami i efektami specjalnymi są częściowo zrozumiałe. W tym za dobrzy nie jesteśmy, ale praktyczne podejście rodem z lat 80. da się dobrze zrealizować. Brutalność i gore całkiem nieźle wypadło w pierwszym polskim slasherze, więc da się.
Ciężko jest być fanem polskiego horroru, ale powoli wygląda na to, że otwiera się okno dla tego gatunku i to bez dziwacznych rozwiązań jak w drzewach. Mam nadzieję, że Netflix nie będzie miał problemu z tego typu produkcjami i uda nam się grać na odpowiednich strunach. Wiem, że trochę się rozgadałem, ale to jeden z tych tematów, które zdecydowanie wpisują się w moje gusta i przy tym jestem świeżo po seansie 4-godzinnego dokumentu o horrorach z lat 80. Jeśli wy znacie jakieś inne polskie filmy grozy, piszcie w komentarzach. Dajcie także znać, jak waszym zdaniem wypadło W lesie dziś nie zaśnie nikt. Oczekiwaliście strachu, czy satysfakcjonuje was podejście kina dla fanów gatunku? Dzięki wielkie za uwagę i trzymajcie się.